Artykuł 8. Ósme przykazanie. Nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. Ósme przykazanie zabrania fałszowania prawdy w relacjach z innymi ludźmi. Ten przepis moralny wypływa z powołania ludu świętego, by był świadkiem swojego Boga, który jest prawdą i chce prawdy. Wykroczenia przeciw prawdzie przez słowa lub czyny wyrażają odmowę zobowiązania się do prawości moralnej. Są poważną niewiernością Bogu i w tym sensie podważają podstawy przymierza. Żyć w prawdzie. Stary Testament zaświadcza, że Bóg jest źródłem wszelkiej prawdy. Jego słowo jest prawdą, Jego prawo jest prawdą, Jego wierność trwa z pokolenia na pokolenie. Ponieważ Bóg jest prawdomówny, członkowie Jego ludu są wezwani do życia w prawdzie. W Jezusie Chrystusie Boża prawda objawiła się w pełni. Pełen łaski i prawdy jest On światłością świata, jest prawdą. Każdy, kto w Niego wierzy, nie pozostaje w ciemności. Uczeń Jezusa trwa w Jego nauce, by poznać prawdę, która wyzwala i uświęca. Pójść za Jezusem oznacza żyć duchem prawdy, którego Ojciec posyła w Jego imieniu i który prowadzi do całej prawdy. Jezus uczy swoich uczniów bezwarunkowego umiłowania prawdy. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Człowiek z natury kieruje się ku prawdzie. Ma obowiązek szanować ją i o niej świadczyć. Stosownie do swojej godności wszyscy ludzie, ponieważ są osobami, przez własną naturę są przynagleni i moralnie zobowiązani do poszukiwania prawdy, przede wszystkim religijnej. Są też zobowiązani do przylgnięcia do poznanej prawdy oraz podporządkowania całego swego życia według jej wymagań. Prawda jako prawość postępowania i prawość słowa ludzkiego nazywa się prawdomównością, szczerością lub otwartością. Prawda lub prawdomówność jest cnotą, która polega na tym, by okazywać się prawdziwym w swoich czynach, by mówić prawdę w swoich słowach, wystrzegając się dwulicowości, udawania i obłudy. Ludzie nie mogliby żyć razem, gdyby sobie nawzajem nie wierzyli, że nawzajem mówią sobie prawdę. Cnota prawdy oddaje sprawiedliwie drugiemu człowiekowi to, co mu się należy. Prawdomówność zachowuje złoty środek między tym, co powinno być wyrażone, a sekretem, który powinien być zachowany. Wymaga ona uczciwości i dyskrecji. W duchu sprawiedliwości człowiek na podstawie samej uczciwości powinien drugiemu przekazywać prawdę.
Uczeń Chrystusa jest gotowy żyć w prawdzie, to znaczy w prostocie życia na wzór Pana, trwając w Jego prawdzie. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Dać świadectwo prawdzie. Przed Piłatem Jezus wyjaśnia, że przyszedł na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Chrześcijanin nie powinien wstydzić się świadectwa Pana. W sytuacjach, które wymagają świadectwa wiary, chrześcijanin powinien wyznać ją bez dwuznaczności, za przykładem świętego Pawła wobec swych sędziów. Powinien zachować czyste sumienie wobec Boga i wobec ludzi. Obowiązek uczestniczenia w życiu Kościoła przynagla chrześcijan do postępowania jako świadkowie Ewangelii i zobowiązań, które z niej wypływają. Świadectwo to polega na przekazywaniu wiary w słowach i czynach. Jest ono aktem sprawiedliwości, który potwierdza albo daje poznać prawdę. Wszyscy chrześcijanie, wszędzie, gdziekolwiek żyją, są zobowiązani przykładem życia i świadectwem słowa tak ukazywać nowego człowieka, którego przyoblekli przez chrzest i moc Ducha Świętego, przez którego zostali umocnieni w czasie bierzmowania. Męczeństwo jest najwyższym świadectwem złożonym prawdzie wiary. Oznacza ono świadectwo aż do śmierci. Męczennik daje świadectwo Chrystusowi, który umarł i zmartwychwstał, z którym jest zjednoczony przez miłość. Daje świadectwo prawdzie wiary i nauki chrześcijańskiej. Ponosi śmierć w wyniku użycia wobec niego siły. Pozwólcie mi stać się pożywieniem dla dzikich zwierząt, dzięki którym dojdę do Boga. Kościół z wielką troską zebrał wspomnienia o tych, którzy oddali życie, by zaświadczyć o swojej wierze. Są to akta męczenników. Stanowią one świadectwo prawdy zapisane krwawymi literami. Nie chcę rozkoszy tego świata i królestwa doczesnego. Wolę umrzeć, by połączyć się z Chrystusem, niż królować aż po krańce ziemi. Tego szukam, który za nas umarł. Tego pragnę, który dla nas zmartwychwstał. Bliskie jest moje narodzenie. Błogosławię Cię, że uznałeś mnie godnym tego dnia i tej godziny, gdy zaliczony do Twoich męczenników otrzymuję udział w kielichu Twego Chrystusa. Ty jesteś Bogiem prawdziwym i nieznającym kłamstwa. Dlatego wielbię Cię za wszystko. Błogosławię Tobie i wysławiam Cię przez wiecznego i niebieskiego arcykapłana Jezusa Chrystusa, Twego umiłowanego Syna, przez którego Tobie, Jemu samemu oraz Świętemu Duchowi niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Pewnie niewielu z nas i chwała Panu stanie przed okazją, by zostać męczennikiem.
Natomiast w historii Kościoła krew męczenników zawsze była posiewem nowych chrześcijan. Była takim świadectwem, że pociągało to kolejne rzesze ludzi. Kolejni ludzie wierzyli w Chrystusa, w to, że On żyje, że zmartwychwstał, że jest drogą, prawdą i życiem. My w swojej codzienności stajemy przed innymi dylematami, by dawać świadectwo prawdzie. By dawać świadectwo temu, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, ale by dawać też świadectwo rzeczywistości w tym, jaka ona jest. By być ludźmi, którzy są prawi, którzy są sprawiedliwi, którzy nie są obłudni, którzy nie są hipokrytami, którzy nie są dwulicowi, którzy mają pewną roztropność i potrafią z jednej strony oddać słuszność prawdzie i potrafić się nią dzielić wtedy, kiedy trzeba, a z drugiej strony wiedzą, kiedy zatrzymać sekret, kiedy dochować tajemnicy. Potrafią rozgraniczyć, bo robi to też cnota prawdy, gdzie jest ta sprawiedliwość, która mówi, że trzeba coś komuś przekazać i trzeba mu dać dostęp do tej prawdy, a kiedy trzeba zachować dyskrecję. Czy chcemy szukać prawdy? Czy my tę prawdę kochamy i czy jesteśmy gotowi żyć w prawdzie? Czy raczej pociągają nas różne sensacje, różne intrygi, różne plotki? Za czym ja dzisiaj gonię? Czy gonię za tym, żeby być odkrywcą prawdy? Co wychodzi z moich ust? Czy są to słowa, które budują i są słowami prawdziwymi? Czy są to słowa, które rujnują, które niszczą?